Blachy Grzymała to dynamicznie rozwijająca się firma produkująca i sprzedająca blachy trapezowe o tłoczeniu T18 i T8 i grubości 0,5 mm. Nasze materiały są odporne na warunki atmosferyczne i mechaniczne. Najwyższa jakość blach, szybka realizacja. Poznaj blachy Grzymała.
Witajcie w kolejnym programie To jest temat. Ze mną dziś w studiu Andrzej Borusiewicz, zastępca prezesa Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom.
Na szczęście nie musiał pan prezes daleko do nas jechać, bo jednocześnie Łomżyniak, choć na co dzień jednak teraz już Warszawa.
Ale Warszawa tak bardziej poniedziałek, czwartek, poniedziałek, piątek, weekendowo zawsze w Łomży lub tutaj w naszym regionie łomżyńskim.
Ale skoro pan wywołał już temat, kiedy pan jest w Łomży, kiedy nie, to właśnie ja zaczepię o jeden. Słyszę ciągle, że Andrzej Borusiewicz nie jest już w Międzynarodowej Akademii Nauk Stosowanych w Łomży, a jednak jako nauczyciel akademicki pan jest na uczelni jeszcze.
Jak najbardziej, jako nauczyciel akademicki też ciągle wspieram władze uczelni, też angażuję się w różne, można powiedzieć, sytuacje, różne, które mają miejsce w życiu.
Czyli to plotka, która się pojawia w przestrzeni.
Tak, jak najbardziej. Mam taką zgodę od prezesa, że jako nauczyciel akademicki mogę upowszechniać tą wiedzę dalej na temat nowoczesnych technologii, rozwiązań w rolnictwie, urządzeń systemów agrotronicznych, bo tym się od lat zajmuję. Także mogę to pełnić, tym bardziej, że najczęściej w uczelni jestem w sobotę, bądź sobota, niedziela, więc w takie dni, kiedy zupełnie mogę to robić już tak.
Kiedy pan musi być ze studentami zaocznymi. Ale właśnie a propos tego, że jest pan ekspertem rolnictwa, to teraz porozmawiamy o tym, co się dzieje w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, bo ten rok to jest rok 30-lecia agencji, zgadza się?
Tak, 30-lecia uroczystości obchodziliśmy już jesienią tego roku, chociaż agencja została, przepraszam, ubiegłego 2024, chociaż agencja została powołana 18 stycznia w 1994 roku, rok jubileuszowy, który zakończyliśmy, ale też będziemy kontynuować różne wydarzenia, chociażby związane też z prezydencją Polski w Unii Europejskiej, gdzie wydarzenia rolnicze będą przez nas jako agencję też organizowane.
Ubiegłego roku.
Ja akurat w agencji odpowiadam za takie trzy, można powiedzieć, największe działy, to informatyka, bezpieczeństwo, ale też spółka Agroaplikacja, czyli część informatyczną oraz, można powiedzieć, taki mniejszy departament pomocy technicznej.
Czyli tak naprawdę to coś, co się przez te 30 lat ciągle musi rozwijać, bo ta technika idzie do przodu. Zresztą rolnicy to na własnej skórze odczuwają w momencie, kiedy jest coraz mniej biurokracji, a coraz więcej właśnie tych loginów, które muszą mieć w kieszeni.
No tak, tak to bywa, że musimy coraz bardziej wykorzystywać narzędzia cyfrowe, dlatego że praktycznie już wszystkie wnioski mamy w formie cyfrowej E-dokumenty, teraz też e-doręczenia, które wchodzą, elektroniczny obieg dokumentów i rolnicy mogą z każdego miejsca, ważne, żeby mieli sprzęt do tego odpowiedni, też łącze internetowe, mogą na bieżąco jakby kontrolować swoje różnego rodzaju swoją dokumentację, którą chociażby w różnych działaniach uruchamiają. A tych działań jest bardzo dużo.
No właśnie o działaniach za chwilę, ale ja bym chciała tu podkreślić jedną rzecz, o której powiedzieliśmy. 30 lat. Ja przypomnę sobie, że ja pamiętam momenty, kiedy właśnie zaczęły płynąć dotacje dla rolników i to właśnie Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. To jest trochę przerażające, że my pamiętamy te czasy. A to już dzisiaj mija 30 lat. Jak na przestrzeni tych 30 lat pan nie jest na tej funkcji tak długo, nawet nie mógłby z racji oczywiście niewielkiego wieku, <laughs> ale rozumiem, że tych zmian pan obserwuje ze względu na to, że jest pan ekspertem do spraw rolnictwa ogrom.
Tak, jak najbardziej. No, początki agencji to agencja została powołana w ogóle do pomocy przy kredytach rolniczych, a później w trakcie już zmian była powołaną agencją właśnie do obsługi rolnictwa, do wsparcia rolnictwa. Później też następowały kolejne zmiany, chociażby przejęcie innych agencji i dzisiaj Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa to wiele różnych działań uruchomionych dla rolników, ale też nie tylko dla rolników, bo dla społeczności wiejskiej, tak? Bo mówimy tu o kanalizacji, o budowie dróg, jeszcze wcześniej świetlic, wsparciu kół gospodyń wiejskich, także tych działań jest bardzo dużo.
Mhm. A również kół gospodyń wiejskich i tak dalej. Rzeczywiście tych działań jest sporo, ale wróćmy jeszcze do 30-lecia agencji. Rozumiem, że te obchody będą trwały też w tym roku, tak jak pan wspomniał. Czy są jakieś szczególne rzeczy, na które dzisiaj rolnicy powinni zwrócić uwagę, żeby, nie wiem, gdzieś obserwować, że będą jakieś spotkania organizowane, informacyjne i tak dalej?
Znaczy jak najbardziej chcemy, żeby ciągle trwały szkolenia, bo jednak trwają modyfikacje różnych wniosków ze względu chociażby na zmieniające się prawo, rozporządzenia i musimy tutaj na bieżąco jakby aktualizować tą wiedzę.
Mhm.
Chociażby aktualnie rolnicy, którzy zajmują się chowem bydła, powinni przejść szkolenia, tak, związane z dobrostanem. One powoli się już kończą. Tutaj ścisła współpraca z ośrodkami doradztwa rolniczego, które też pomagają nas, wspierają nas w szkoleniu. Sami też organizujemy takie szkolenia, no bo jednak jest potrzebna ta wiedza do obsługi, ale też doradcy, zarówno doradcy państwowi, jak i doradcy komercyjni tutaj nas też mocno w tych działaniach wspierają.
Mhm. Czyli to nie jest właśnie tak, że na co dzień agencja jest sama w tych działaniach, ale tak naprawdę tych instytucji, które z wami współpracują na co dzień, jest też bardzo dużo. Jak wygląda ta siatka?
Oczywiście. O, to jest siatka bardzo rozbudowana. Ja dodam, że łącznych programów komputerowych działań to jest ponad 300, które my mamy, które obsługujemy na co dzień. Takie wielkie programy, największe firmy informatyczne w Polsce nas obsługują, chociażby jak Asseco czy Comarch. Mamy też własną spółkę Agroaplikacje, które tę część działań też obsługuje informatycznych. Proszę wyobrazić sobie, bo to jest system scentralizowany, czyli Te wnioski, które są składane w biurach powiatowych, one przechodzą do nas, tak? To jest kilka milionów wniosków rocznie. W tamtym roku obsłużyliśmy ponad 1 200 000 rolników, prawie 2,5 miliona wniosków. Proszę zobaczyć, jaka to jest skala, tak? To jest wypłaconych ponad 36 miliardów złotych. W ciągu 30 lat to jest ponad 500 miliardów złotych wypłaconych dla polskich rolników, zarówno z budżetu Unii Europejskiej, który stanowił większość, bo to jest ponad 460 miliardów, i z budżetu krajowego.
Gdyby nie działania Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, czy dziś rolnictwo wyglądałoby inaczej? Czy jednak powstałoby coś, co te środki z Unii Europejskiej do rolników by przekazywało?
Na pewno. No, często słyszymy, po co są takie instytucje jak agencje. Rolnicy różnie krytycznie też podchodzą do takich instytucji, no bo oczywiście środki są państwowe, publiczne i my musimy je rozliczać. Musimy każdą złotówkę, można powiedzieć, dwukrotnie oglądać i tak dalej. No, często rolnicy narzekają na ten nadmiar biurokracji, ale może to przejdę później na temat uproszczeń, jakie chcemy stosować, jakie ja akurat w moich departamentach chciałbym wdrożyć. Natomiast rzeczywiście te 30 lat to zmiana rolnictwa. To my widzimy, obserwujemy te budynki, te maszyny, ale drogi, świetlice, kanalizacja. Tych działań było naprawdę bardzo dużo i myślę, że one wpłynęło bardzo mocno na zmianę polskiej wsi, którą dzisiaj tak myślę, że pozytywnie odbieramy. Często też nie rozumiemy, mieszkańcy, szczególnie miast, tych problemów, które odbywają się na terenach wiejskich, że jest ta sezonowość, gdzie jest ta praca i prosimy tutaj też o wyrozumiałość, bo jednak to jest ciężki kawałek chleba i nie każdy by się chciał nim zajmować, a już szczególnie ciężki kawałek chleba, jeśli chodzi o producentów chociażby mleka czy osoby zajmujące się chowem zwierząt, bo jednak ta dodatkowa uciążliwość.
A tym nasz region stoi.
Tym nasz region stoi, tym się szczycimy. Dobrze, że mamy akurat tutaj bardzo mocne spółdzielnie mleczarskie, można powiedzieć liderzy, jeśli chodzi o produkcję tego surowca w przetworów, przepraszam, mlecznych w Polsce, ale też liderów, jeśli chodzi o produkcję surowca, czyli mleka, rolników. Także tutaj ten dział gospodarki bardzo mocno też wpływa na polskie PKB, ale też ma mocny udział w eksporcie.
Ale jeżeli słyszymy Agencję Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, to osoby właśnie, które nie parają się rolnictwem, nie mają nic wspólnego z rolnictwem, to myślą tylko jedno: dopłaty dla rolników. Ale to nie tylko dopłaty, to właśnie przejdźmy do tych działań, o których pan mówi. To są rzeczywiście projekty na różnej stopie życia rolnika. To nie są tylko dopłaty, ale to są też pomoce, takie jak suszowe, ale to są też pomoce na otwarcie, na rozwinięcie swojego gospodarstwa czy na modernizację gospodarstwa.
Tak, czy na różnicowanie produkcji. No tutaj mamy szereg różnych działań związanych ze wspólną polityką rolną, ale też działania z KPO i też, tak jak mówiliśmy już, szereg różnych działań, które też mają poprawić życie mieszkańców wsi. Czyli też są te aspekty społeczne. Oczywiście trwają prace ministerstwa na temat właśnie aktywnego rolnika, żeby to dopłaty te trafiały bezpośrednio do producentów rolnych, do osób zajmujących się rolnictwem. Też drugi temat, który jest omawiany w ministerstwie, to umów dzierżawnych pomiędzy rolnikami, którzy rzeczywiście dzierżawią, użytkują grunty, a właścicielami. To są szereg działań, tylko też ja zawsze podkreślam, agencja jest to instytucja wykonawcza. Ministerstwo Rolnictwa ustala, jakie projekty, jakie działania będą realizowane w danym roku. My natomiast odpowiadamy za jak najlepsze ich przygotowanie, rozpatrzenie tych wniosków, wypłata środków.
Mhm.
Oczywiście elementem też są kontrole, to jest nieuniknione, tak jak mówiłem wcześniej, to są środki publiczne, one wymagają właśnie dodatkowej weryfikacji, by mieć pewność, że trafiły właśnie we właściwe ręce.
Ale sam pan prezes przyzna, że jeżeli nawet urzędnik słyszy, że będzie miał kontrolę, to już jest pewna nutka takiego zdenerwowania, a co mówić o rolnikach, którzy rzeczywiście nie mają czasu ani na kontrolę, ani na to, żeby te dokumenty tak zbierać solidnie, jak na przykład urzędnik.
Tak, dlatego też ja jestem zwolennikiem tego, żeby najpierw, gdy nawet zajeżdża jakakolwiek kontrola do rolnika, to poinformowała go o pewnych błędach, tak? I dała mu czas na korektę, na wyprostowanie tych niejasności, a później po pewnym czasie przy ponownej weryfikacji stwierdzenie, czy zostały one poprawione, czy też nie, no bo my musimy też tych rolników wspierać. I dlatego też jednym z działań są uproszczenia do najbliższego poniedziałku ze wszystkich departamentów podległych agencji mają spłynąć właśnie różne jakby sugestie, propozycje dotyczące uproszczeń, jakie chcemy stosować w kontekście obsługi właśnie beneficjentów, bo nie są to tylko rolnicy, tak, bo mamy szereg różnych, no w naszym regionie ta specyfika produkcji jest zupełnie inna niż w Mazowieckim, niż w innych, bo nie mamy tutaj tak za dużo sadowników, czy tak jak na północy, jeszcze inna specyfika północy Polski produkcji, więc chcielibyśmy uprościć, żeby też rolnik mógł w lepszy, w bardziej efektywny sposób obsługiwać tego typu dokumentację, ale z drugiej strony też, żeby nie było zbyt dużo zmian, bo myślę, że te zmiany często są niekorzystne.
Propozycje? Mhm. Mhm. Ale uprościć, czyli będzie mniej tej dokumentacji?
Znaczy chcemy, żeby może nie mniej, żeby ona była bardziej przejrzysta i zrozumiała i pewne informacje, które chociażby były wymagane, żeby Jeżeli one nie są potrzebne, nie pojawiały się, bo one też powodują, że ten ogrom danych, które są później do przetworzenia, które później w naszych hurtowniach danych są przetwarzane, analizowane, jest bardzo dużo.
Mniej biurokracji? Mhm. Ale pan wspomniał właśnie o tych programach, które prowadzicie. Który program cieszy się największym zainteresowaniem wśród rolników? Bo ja wiem, że Młody Rolnik to było coś takiego, gdzie rzeczywiście ci ojcowie przekazywali swoim synom swoje gospodarstwa i to był taki boom wręcz na młodego rolnika. Czy to nadal jest utrzymane? Jak to wygląda?
Jak najbardziej. Młody rolnik jest dalej rozwijany, program dalej podtrzymywany, tak. Natomiast skala jego jest niewielka w porównaniu do innych działań, bo jednak największym działaniem to są dopłaty bezpośrednie.
Mhm.
Dzisiaj wchodzą różnego rodzaju ekoschematy, gdzie wchodzi dodatkowa dokumentacja. Nie zawsze rolnicy są szczęśliwi z tego powodu, że jednak dodatkowa dokumentacja, ale proszę pamiętać, każde nowe działanie, każde nowe poddziałanie, każda nowa inicjatywa wymaga stosownej dokumentacji, bo to jest jakby odrębne działanie, więc potrzebne są odrębne dokumenty do nich i rozliczenie.
Mhm.
Z ekoschematów możemy korzystać, możemy nie korzystać, ale myślę, że ekoschematy, no to chociażby rolnik dostaje dodatkowe pieniądze, czyli oprócz tej podstawowej, można powiedzieć, gwarantowanej sumy, tak, związanej z ilością hektarów i tak dalej, dostaje za odpowiednie użytkowanie, zastosowanie zmianowania, teraz będą dopłaty związane z materiałem siewnym i tak dalej, i tak dalej.
Co to są ekoschematy, tak w trzech słowach? Mhm. Dopłaty. Mhm.
Ich jest dosyć sporo i możemy sobie wybierać, możemy z nich korzystać.
Mhm.
Oczywiście tutaj też powstają różnego rodzaju ograniczenia, żebyśmy nie stosowali zbyt dużo różnych rozwiązań, bo jak to zawsze, gdy mamy możliwość skorzystania z większej ilości, to chcielibyśmy, ale wiadomo, niektóre działania się wzajemnie wykluczają, więc nie możemy skorzystać z jednego i drugiego.
Ale to, co pan wspomniał, że w 2025 roku Polska objęła prezydencję w Radzie Unii Europejskiej. Jaką rolę tutaj pana zdaniem ma właśnie Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa? Czy będzie miał jakiś kluczowy głos w tym czasie?
Znaczy jak najbardziej
Czy przygotowujecie się właśnie w ten jakiś sposób?
my tutaj od lat współpracujemy ze wszystkimi agencjami płatniczymi w Unii Europejskiej, 27 państw. Natomiast 5-7 maj 2025 na Stadionie Narodowym wszystkie agencje Unii Europejskiej będą właśnie uczestniczyć w takiej dużej konferencji organizowanej przez Polskę, gdzie będziemy wymieniać się doświadczeniami, ale my też wspieramy się, tak jak Polska wchodząc do Unii Europejskiej, tutaj dużym wsparciem dla Polski okazały się Włochy, tak teraz też mogę taką ciekawostkę powiedzieć, gdy jesteśmy na etapie chociażby negocjacyjnej Unii Europejskiej z Serbią, to Polska właśnie przygotowuje po części, już taki projekt został zrealizowany, w sprawie dokumentacji, jaka powinna być stosowana, tak, przez rolników i tak dalej. Czyli wprowadzamy już ten kraj, zanim jeszcze zostały podjęte jakiekolwiek oficjalne decyzje już o wstąpieniu tego kraju do Unii Europejskiej.
Mhm. A czy to jest też szansa dla naszych rolników, że w końcu gdzieś tam zaczniemy doganiać takie kraje jak Niemcy, jeżeli chodzi o poziom dopłat bezpośrednich?
No to jest, proszę pamiętać, że są dwa czynniki tutaj decydujące o tym. No, trzeba pamiętać o płatnikach, tak? Jednak ten budżet nie bierze się znikąd. Poszczególne kraje wpłacają odpowiednie środki. My chcielibyśmy, żeby one były wyrównane. Natomiast też proszę pamiętać, że jest ten podział na różnego rodzaju działania. W momencie, gdy tych działań byłoby mniej, byśmy mieli możliwość chociażby stosowania większej dopłaty do hektara, tak? Natomiast gdy rozbijamy na różnego rodzaju działania, bo pula środków na Polskę jest jedna, tak? Mamy natomiast w ramach tej puli różnego
Trzeba pokroić inaczej tort.
rodzaju i proszę Państwa, jest to łącznie 241 różnych działań, poddziałań, inicjatyw, które są realizowane przez Agencję Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa.
A czy są takie działania, z których na przykład rolnicy nie korzystają, bo nie wiedzą albo nie interesują się i gdzie mogą takie informacje zdobyć?
Znaczy był chociażby nabywca, taki projekt, jeśli chodzi o dziedziczenie i tak dalej, to tutaj w całej Polsce mieliśmy tylko 70 kilka wniosków, tak. Także są niektóre działania, które cieszą się małym wzięciem, ale to wynika z różnych czynników, tak, bo nie każdy jakby w trakcie produkcji tutaj chce zmieniać, tak. Pamiętajmy też, że mamy różnego rodzaju ograniczenia, gdy korzystamy ze środków, tak, chociażby związane z tą ciągłością wniosku, tak, tym okresem rozliczenia, więc jest szereg tych uwarunkowań, można powiedzieć, biurokratycznych, ale one są związane z różnymi wymaganiami i to są niezależne od nas. Natomiast my robimy może tak troszeczkę uprzedzając szereg różnych działań, które by to przyspieszyły. Chociażby kontrole, które chcemy robić z wykorzystaniem dronów, już testy były robione, już można powiedzieć województwo warmińsko-mazurskie zostało chociażby te zdjęcia ukośne wykonane w tamtym roku, które pozwoliły na szybszą kontrolę, bezinwazyjną kontrolę, której rolnik nawet nie odczuł. Chcemy to wprowadzić na większą skalę. Już połowa Polski, w tym nasza część województwa podlaskiego, zostały wymienione mapy ewidencyjne, tak, gruntów. Chcemy te mapy zmienić też w drugiej części Polski, także aktualizujemy te dane, żeby one były jak najbardziej aktualne, żeby też zmniejszyć chociażby tą część uciążliwość dla rolnika. Ja wiem, że ona zawsze będzie występować i stare powiedzenie mówi, jeszcze się nikt taki nie narodził, żeby wszystkim dogodził. Więc tutaj zawsze to niezadowolenie będzie, ale staramy się je ograniczać i to, co widzimy, no, agencja w momencie natłoku prac potrafi wydłużyć godziny pracy, potrafi też pracować w weekendy, potrafi naprawdę dużo działań włożyć i myślę, że to rolnicy też doceniają, widzą to zaangażowanie.
Ale właśnie widzą to zaangażowanie w tym momencie, kiedy jest taki apel, czy może informacja do rolników, że na przykład wypłata zaliczek na poczet dopłat bezpośredni będzie opóźniona, to właśnie przez to, że tych rolników i tych wniosków, tak jak pan wspomniał, jest bardzo dużo. To nie przez to, że na przykład agencja nie ma pieniędzy, czy nie ma ludzi, którzy obsługują. To po prostu nawał osób, które te wnioski poskładały.
No proszę pamiętać, chociaż mamy dobre systemy, szybkie serwery, bo akurat no, one mi są podległe, znam tą całą infrastrukturę techniczną, ale w momencie, gdy uruchamiamy nabór w całej Polsce, to chociażby, ja to tłumaczę na przykładzie autostrady, chociażbyśmy mieli 10 pasów w jedną stronę, gdy wszyscy nagle wjadą na nią, no to przypycha się, ale to są zawsze takie pierwsze 2 tygodnie, trudne.
Mhm. Mhm.
Później już to dochodzi do normy. No i trzeba pamiętać, no zawsze mogą się zdarzyć różnego rodzaju błędy i natury technicznej, i natury ludzkiej, no bo to jest jakby zawsze wpisane, tak, w różnego rodzaju działania, ale staramy się to ograniczać i proszę Państwa, gdy trwają nabory, to proszę pamiętać, że dyżury naszych informatyków trwają nawet całą dobę, tak?
Mhm.
Pilnując system, raportując nam te zmiany i też nie ukrywam, że bardzo dużą informację czerpiemy z biur powiatowych czy z oddziałów regionalnych, chociażby tak jak z Podlaskiego, że nie wiemy, że na przykład jeszcze, że wydarzyło się tak, że coś tam nie funkcjonuje dobrze. My o tym jeszcze nie wiemy jako centrala, bo nie dotarła do nas informacja, ale na przykład telefon z biura powiatowego do mnie powoduje, że ja już w tym okresie, w tym momencie szybciej zaczynam działać i takich kilka przypadków już mieliśmy jesienią tego roku i udało nam się je rozwiązać, dlatego też bardzo dziękuję tutaj pracownikom, szczególnie biur powiatowych, że oni naprawdę tą trudną pracę wykonują i tak naprawdę są to osoby, tak, ale są to osoby, które najczęściej spotykają się z rolnikiem, tak, bo my tam rolnika rzadziej widzimy, tak, już chociażby mówiąc w centrali, tak.
Mhm. Mhm. Najmniej widoczną też tak naprawdę. Mhm. Ale tak samo jest ze zmianami, że na pierwszy rzut oka widzimy, że ostatnio na przykład agencja zmieniła logo i to się nam rzuci jako pierwsze w oko, tak, że agencja zmieniła szatę graficzną, ale to, o czym pan powiedział, jakie zmiany w agencji czekają teraz na rolników, jakie udogodnienie, jakie prace właśnie te, gdzie rolnik nie będzie musiał ruszać się z domu, a załatwi swoją sprawę.
No chcielibyśmy przede wszystkim przyspieszyć obsługę wniosków. Tutaj do tego dostosowujemy systemy, cały czas one są modyfikowane, żeby jak najlepiej, najefektywniej obsługiwać wnioski, żeby wywiązywać się z terminów, bo my też mamy terminy, których musimy przestrzegać, tak?
Mhm.
Z trzeciej strony jesteśmy na etapie też wewnętrznych zmian, bo mieliśmy akurat raport taki prowadzony zewnętrzny, chociażby na temat funkcjonowania agencji, gdzie mamy też wskazania, zalecenia, które byśmy chcieli wdrożyć, by poprawić funkcjonowanie, obsługę.
Mhm.
Z trzeciej strony chcielibyśmy, żeby ta transparentność była jak największa, dlatego też chociażby do obsługi niektórych wniosków jest wdrożona tak zwana wirówka, czyli automatyczne przekierowywanie wniosków do poszczególnych oddziałów regionalnych, szczególnie do biur, tak, do BWI.
Mhm.
Natomiast też chcielibyśmy, by lepsza obsługa rolników była poprzez systemy informatyczne. Dlatego też realizujemy bardzo duży projekt, który akurat za który po części jestem odpowiedzialny, czyli Portal Rolnika, gdzie chcemy scentralizować wszystkie usługi, chociażby agencji, ale też usługi innych instytucji podległych Ministerstwu Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Także Portal Rolnika, chcemy go wdrożyć na koniec czerwca, początek lipca 2026.
Mhm.
Także też będzie to dosyć fajne rozwiązanie, bo będzie jeden login do wielu systemów, żeby to, co pani redaktor wspomniała wcześniej, nie było tych wielu loginów i tak dalej, tylko jeden scentralizowany system na wzór, ja to zawsze mówię, na wzór mObywatela, który dzisiaj mamy, dlatego też to realizujemy, jesteśmy w trakcie i myślę, że to też będzie z korzyścią dla rolnika.
Mhm. I tam wszystko załatwimy swoje sprawy. Mhm.
No ale w międzyczasie, tak jak mówiłem, chcielibyśmy uprościć, naprawdę wyjść bardziej na zewnątrz. Pamiętajmy też, że mamy szereg regulacji prawnych, które w niektórych działaniach nam na to nie pozwalają, bo jednak przepisy prawa są nadrzędne i musimy je przede wszystkim tutaj w tych działaniach przestrzegać, ale staramy się pomóc.
Mhm.
Ja też mówiłem to wielokrotnie na różnych spotkaniach z rolnikami, że jeżeli widzimy, że rolnikowi dzieje się źle, bo może go chcą zlicytować, bo jakieś inne przypadki losowe, to wtedy proszę, niech zgłaszają się do oddziałów regionalnych czy biur powiatowych, będzie taka osoba priorytetowa, oczywiście po weryfikacji traktowana i byśmy chcieli wtedy jak najszybciej mu pomóc, jak najszybciej wypłacić środki.
Mhm.
Także niech rolnicy pamiętają, że na takie wsparcie mogą liczyć, a ja też osoba jako praktyk, jako osoba, można powiedzieć, która trafiła do agencji ze środowiska bardziej naukowego, staram się właśnie patrzeć na to troszeczkę inaczej, żeby jak najbardziej te systemy były przyjazne dla beneficjentów, ale z drugiej strony, żeby upraszczać różnego rodzaju rozwiązania i udogodnienia.
Jako ekspert. Mhm.
I myślę, że te efekty przyjdą, chociaż myślę, że już efekt przy wypłacie dopłat bezpośrednich już rolnicy zauważyli, dlatego że pierwszy raz w historii agencji 30-letniej chcielibyśmy, żeby wszystkie dopłaty bezpośrednie były wypłacone do końca marca.
Mhm.
Oczywiście u rolników, którzy nie są wytypowani do kontroli, i u rolników, którzy mają jakby tą dokumentację zamkniętą.
Mam nadzieję, że dotrzymamy tego terminu. Jeżeli on się przesunie, to mam nadzieję nie tak odlegle, jak bywało to wcześniej.
A ja proponuję, żeby pan prezes założył sobie konto na Instagramie i tam właśnie prowadził takie porady dla rolników, bo ja tutaj przez chwilę byłam niepotrzebna, a państwo skorzystaliście z garści porad tak naprawdę, więc może to też jest jakiś trend, w którym Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji powinna iść. Konto na Instagramie i tłumaczenie młodym rolnikom.
No, to jest to doświadczenie akademickie, tak, że można te 45 minut mówić.
Mówić.
Natomiast chcemy bardzo mocno wyjść właśnie z różnego rodzaju firmami, materiałami na zewnątrz, żeby nie tylko były materiały w postaci dokumentów zamieszczanych, informacji, ale chcemy też właśnie tutaj bardziej wykorzystać social media, sztuczną inteligencję, żeby lepiej trafiać do rolnika, żeby on był lepiej doinformowany, ale żeby też łatwiej później mógł się poruszać przy wypełnianiu różnego rodzaju dokumentacji.
No dobrze, a już tak na koniec, panie prezesie, z jakimi największymi problemami teraz nasi rolnicy z naszego województwa, z naszego terenu się borykają?
No, tych problemów jest wiele, bo tutaj chociażby słyszymy o aplikacji suszowej. Ja tylko dodam, że nie agencja za nią odpowiada, tylko COI. Myślę, że uda się ją poprawić. Chcielibyśmy tutaj też pomóc w tym zakresie, ale ministerstwo też tutaj wychodzi naprzeciw, dlatego prawdopodobnie ten próg z 30% obniży do 15%. Natomiast no, te problemy są różne, no bo dzisiaj widzimy te różne klęski, które spotykają tereny wiejskie rolników. Może można powiedzieć, ta powódź nas ominęła akurat, ale województwa południowo-zachodnie jakby miały z tym problem. My natomiast już widzimy, że będzie duża susza, już widzimy tą suszę na polu i to będzie poważny problem. Natomiast myślę, że z innego rodzaju problemami, które są, chociażby czy z dopłatami bezpośrednimi, czy dopłatą do zwierząt, to sobie poradzimy. Myślę, że jednym z większych problemów to jest to, że mamy te klęski, które występują, w naszym przypadku susza, że mamy tą niestabilność, bo jednak ta niestabilność cenowa jest, bo jeżeli ta stabilność byłaby większa, to rolnicy też nie baliby się inwestować. Myślę, że wsparcie agencji też jakby to ryzyko troszeczkę zmniejsza, ale oczywiście najpierw trzeba złożyć dokumentację i trzeba to dofinansowanie otrzymać, tak?
Ale tej stabilności chyba w najbliższym czasie ze względu na to, co dzieje się na arenie politycznej, panie prezesie, nie będzie i tą klamrą chyba zepniemy dzisiejsze nasze spotkanie. Andrzej Borusiewicz, zastępca prezesa Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, był moim i państwa gościem. Ja wierzę, że niebawem ten Instagram się, panie prezesie, pojawi.
Zobaczymy. Ja natomiast chciałbym wszystkim naprawdę życzyć wytrwałości, bo rolnictwo to jest trudny kawałek chleba i też wielu rolników znam z naszego regionu nie tylko i wiedzą, że na moje wsparcie mogą tutaj liczyć. Dziękuję Państwu.
Dziękujemy bardzo i do zobaczenia w następnym programie To jest temat.
Blachy Grzymała to dynamicznie rozwijająca się firma produkująca i sprzedająca blachy trapezowe o tłoczeniu T18 i T8 i grubości 0,5 mm. Nasze materiały są odporne na warunki atmosferyczne i mechaniczne. Najwyższa jakość blach, szybka realizacja. Poznaj blachy Grzymała.